Cześć, z tej strony Sylwester. 68 dzień minął niedawno, więc wypadałoby coś nagrać od siebie na swój temat, na temat oczywiście wyzwania. Moje zdanie, no program rewelka. Naprawdę Krzysiek i Janek tutaj zasługują na bardzo wielkie brawa. Naprawdę program jest tak zbudowany, że chce się go wykonywać, ma bardzo dużo wiedzy, więc wielkie skłony w Waszą stronę. Tutaj na podziękowania też zasługują cała grupa na Facebooku, bo naprawdę ona też robi dobrą robotę w zestawieniu z tym programem. Możliwość porozmawiania z kimkolwiek daje tutaj ogromne, ogromne plusy temu, dodaje urok, taki osobisty urok dla tego programu i osobiście moje zdanie, program jest wart każdych pieniędzy, naprawdę. I co? No, moje życie zmieniło się w wielu aspektach, aczkolwiek chcę tutaj przytoczyć tylko parę, żeby się tutaj po prostu nie rozwodzić za długo. Film ma być krótki i na temat. A więc co, zaczynajmy. Pierwsze, którym bardzo fajną rzeczą, która dla mnie ma kluczowe znaczenie w tym programie, jest w pierwszych dniach zadanie wykonać swoją tablicę. Jest to niby kawałek deski, ale tak naprawdę jest to nasze całe przyszłe życie, gdyż tam planujemy wszystko. Planujemy nasze cele, zapisujemy to, co osiągnęliśmy, kreujemy nasze wizje, to znaczy przez jakieś grafiki, czy mądre teksty. U mnie na przykład na środkowej tablicy jest w centralnej części jest bardzo mądry cytat jak dla mnie. Jeśli twierdzisz, że potrafisz, to masz rację, a jeśli twierdzisz, że nie potrafisz, to też masz rację. Bardzo fajny tekst, naprawdę. Wyczytałem go w którejś z książek, które też dzięki wyzwaniu zacząłem czytać. I co? No, przewodzi on, jest on tekstem, cytatem przewodnim mojego życia, bo wiem, że dzięki temu, że coś zaplanujemy i wierzymy w to i cokolwiek w tym kierunku robimy, to to się uda. Prędzej czy później to się stanie, więc tylko cel, 2, odpowiednie kroki, 3, data, kiedy to ma się wydarzyć. Drugą takim aspektem, który chciałbym poruszyć, jest <clears throat> to, że nasze cele. Każdy sobie jakieś tam cele obrał na początku programu, aczkolwiek one z czasem tam oczywiście się zmieniają.
Uczymy się nowych rzeczy, więc i cele nam się muszą zmieniać. No i co? Tak samo było w moim przypadku, z tym, że główne cele zostały, aczkolwiek coś tam zostało pozmieniane. Idę w swoim kierunku, idę do przodu i to jest najważniejsze. Fajny, fajny motyw jak dla mnie. Dzięki wyzwaniu nauczyłem się codziennie rozwijać. Wcześniej było dla mnie problemem, nie wiem, siąść na pół godziny dzień w dzień i na przykład oglądać szkolenie. Teraz jest całkiem odwrotnie. Jeżeli ja czegoś sobie nie zrobię przez cały dzień, czegoś dla siebie, to ja się źle czuję na noc i źle mi się zasypia. Po prostu jestem zły na siebie, że nic nie udało mi się zrobić. Jeżeli nie mam tej przysłowiowej godziny dla siebie, to robię coś 15-20 minut, ale mam tutaj w świadomości już, że coś zrobiłem i jest fajnie. Dlatego to jest bardzo fajny plus, jak z mojego punktu widzenia. Rzeczy, których nie umiem, o których mam świadomość. Przy 70 dniu jest tam już bardzo konkretna wiedza. Na przykład tam odnośnie relacji koleżeńskich, przyjacielskich. Bardzo z niektórych rzeczy nie zdawałem sobie z tego sprawy, a teraz poniekąd jeszcze ich w pełni nie wdrożyłem, ale mam to w świadomości i myślę o tym na przykład przy rozmowach z przyjaciółmi, żeby więcej słuchać na przykład, więc ciągle się doskonale, ale mam już jakieś podstawy, mam już jakieś informacje na ten temat i wiem, czego nie robić, więc no końcówka wyzwania jest naprawdę jak dla mnie bardzo obfita w wiedzę. I piąty, najważniejszy punkt zostawiam na sam koniec. Słuchajcie, to jest po prostu rewelacja. Podświadomość, potęga podświadomości. Niby tam każdy wie, no dobra, potęga podświadomości. Przykład na mnie. Nigdy w życiu nie słuchałbym piosenki Tiny Turner Simply the Best. I wiecie co? Teraz to jest mój motywator. A dlaczego? Bo ona była w bąbelku. Kiedyś słuchając bąbelka postanowiłem, muszę znaleźć tą piosenkę. A że nie obracam się w takich piosenkach, więc nie wiedziałem, co to jest. Szukałem tego po internecie, ale no wyrwać z kontekstu no nie szło tego, więc nie mogłem znaleźć. I pewnego dnia leciała po prostu w radiu. Mówię nie, od razu muszę ją ściągnąć. Powiem wam, no przepetarda. Za każdym razem przechodzą mnie takie same ciarki, jak przechodziły mnie przez bąbelka. No to jest naprawdę rewelacja. Normalnie nie słuchałbym tego, bo jestem akurat typem człowieka, który nie słuchałby takich piosenek, a bąbelek sprawił cud. No po prostu działa ona tak motywująco, że ja od razu po tej piosence włączam sobie piosenkę, kilka filmików motywacyjnych i od razu biorę się do działania. Mam dużo motywacji, dużo chęci i dużo radości z tego. Więc dziękuję wszystkim, dziękuję za Jankowi, Krzyśkowi, dziękuję wszystkim ludziom na Facebooku.
Dla nowych ludzi powiem tylko tyle. Jeśli zastanawiasz się nad programem, powiem tak, wart jest on każdych pieniędzy, bo zmienia naszą podświadomość, zwiększamy naszą wiedzę, a jednym takim ważnym też cytatem, który usłyszałem, jeśli człowiek się nie rozwija, to człowiek się cofa. Pamiętajcie o tym i miejcie dziś wspaniały dzień.